Witamy wszystkich. Byliśmy w Garwolinie. Kupiliśmy 20 ciemnych i murzynów. Teraz pokażemy. O Jezu, kochany. Zobaczcie. Są i natrafiane, i czarne, i siwe, i koroniate. Było więcej, ale nie chciałem, bo to mówię. Tak, na puszczenie. Barmanowi trochę, wiecie, o to chodzi. I chłopakom. Od rana siedzą. Już prawie tam z 8 godzin, czy więcej. Zobaczymy, co to będzie potrafić. <clears throat> Spokojnie, nic nie robimy, kochani. Ja to lubię takie coś. Czekajcie. Muszę wziąć mieszankę im rzucę jeszcze trochę. O, już jeden wyleciał. Następny. Patrzcie, co się dzieje. Już, cholera jasna. Już. Już im rzuciłem mieszankę. <laughs> Zobaczcie. Latają. Gołębie ganiane. Będziesz mnie oglądał, kolego, to gołębie ganiane możesz puszczać. <laughs> O skurczybyki, aparat. Jednak ganiane. Następny. Patrzcie. Patrzcie, co się dzieje. Wszystko w górę. O ja pier papier. I to ganiane wszystko. Wszystko ganiane. Oho, ho. Chłopaki będą dzisiaj zadowolone. <laughs> Następny. Już poszło parę sztuk. Już, o. O. Jeden widzę nieganiany, ale to jeden słabo widzę. Już dwa siadły, trzeci siadł, dobra. Ale tamte, może zasiedziały były trochę, ale tamte ładnie dają. Patrzcie. Przybliżyć trochę. Za daleko. O, jeszcze ta moja straszy. O, tu są 3, 4, 6. Tu, u góry. Ładnie, te to ładnie dają. Teraz będzie Borman zadowolony. Jak ruszy ze 30, ze 100, ze stówkę. Ile tego jest, jeszcze człowiek kupuje. O ludź. No dzieci, wypadł.
Wszystko wyskoczyło. Wszystko wyskoczyło, kochani. Ładnie, pięknie. Ale ładnie dają. A, jeszcze pokażę wam, co nam szwagier kupił. Robert. Widyneczki czarne. Proszę. Takie sztuczki. O, jeden już idzie, widzę. O! Jeden już idzie. O, siada. Jeden siadł, drugi następny. Tu następny, następny. Tam. Coś za szybko. Coś za szybko, panowie moi mili. Jest ich. 2, 4, 5. Coś za szybko, panowie. Następny poszedł. Następny, zobaczcie. Cała grupka swoja. Czuję, że Borman ich połapie, za szybko schodzą do gołębi. Za dużo, za szybko to schodzi. Moim zdaniem. Ale zobaczymy, no. Co zginie, to zginie. Co nie zginie, to nie zginie. Zobaczymy. 20 sztuk kupiliśmy. No tam jak ładnie daje. Jeden. Tu następny idzie, tu następny. Ale. Nie, ale gołębie były ganiane. Na 100% były ganiane, bo to by tak nie chodziły. Zobaczcie. Tak by nie latało. Tam jak jeden tnie wysoko. O kurde, won. Ruszyłbym te moje, ale zaraz te... Zaraz pójdą te moje, te krymeczki, te widyneczki, zaraz z nich będzie masakra. Znaczy widynki te... No już jeden siad, drugi siad. Następny. Tam pięknie parę sztuk idzie, wysoko. Zobaczcie, jak wysoko tną. Jak wysoko. Słońce mi zaszło, nic nie widzę. W tym telefonie. No teraz może będzie coś widać, ładnie, ładnie dają, patrzcie. Ja, wysoko. Tu czterech niżej. Tu czterech niżej. Nie, więcej. 2, 4, 6, 7, 8. O, następne się zerwały. 2. Ale aparaty. Uuu, mogłem wziąć ich więcej. A miał ze 70. <laughs> No żartuję oczywiście. I gdzie bym to włożył, ludzie? Szwagier też mówi, nie bierz więcej, bo gdzie to włożysz. Ale ładnie dają.
Ja panu powiem,
Ganiane gołębie jednak były. O, następny. Patrzcie, jak się rwią. Wszystko się rwie. Jołki, połki. Oho, ho. Panowie, jak ja to lubię, jak ja to uwielbiam. Takie coś. Czekaj, to wezmę trochę mieszanki, im wrzucę moim. To będą przelatywać. Ale cwaniaki. Powiem wam, że cwaniaki. Ale jak ładnie teraz wysoko poszły, zobaczcie. Widzę ich, widać ich? Widać. I przybliżyłem. Już moje lecą do mieszanki. To już choroba, kochani, to jest choroba. To trzeba się leczyć. To jest, o, tu, kochani, już jeden idzie. Jeden, następny, tu następny. To już jest choróbsko. O, tu jest ile ich. Już coś. Zobaczcie, jaki dosiad. Już jeden siedzi na dachu. Następny, zobaczcie. Już dwa. I na dosiad. Siedzi. Tam, kucio. Gdzie na dach mi? Na budę. Pięknie. Uuu. Ślicznie. To już jest choróbsko. Idzie następny, patrzcie. Siądzie. Siądziesz. No dawaj, mały. Siada. Dosiad to jest dosiad. O, tu idzie jeszcze jeden. Następny wali. A tu idą, patrzcie, ile ich jest. Poszły dalej to. Tu następnych czterech. Gania sąsiad czy nie gania? Tu ładnie jeden też tnie. A tu zobaczcie, jak wysoko. Nie wiem, czy nawet ich sięgnie. Nic nie widzę w tym telefonie, wam powiem szczerze. Normalnie zasłania mi te słońce. Tak bije strasznie.
Syn zmęczony śpi. O, tu ich może teraz złapię. O tak, ładnie. Ale dają, ganiane gołębie. Tu następny idzie, o. Jeszcze parę. Kurde, mogłem wziąć więcej ich, jasne, anielki. Mogłem ich wziąć więcej. Jołki, połki. Już siedzi, parę sztuk siedzi. Dosiad. Ciekawe, ile Borman złapie. <laughs> Był na... O, idzie następny. O, tu. I to wszystko nad gołębnik chodzi. Wszystko nad gołębnikiem. O, o. Coś mam chyba ciemny telefon. Coś nie widzę. O, tu jest mój kończaty. To nie to. Tu idą. O, jeden już niżej. Dwóch. Trzech. Czterech. Pięciu. Dosiadł. Jeden siada. Jeden siądzie. Już krąży. Do ganiania to gołębie są, wam powiem tylko, że kochani moi, za szybko siadają, wam powiem. O, znowu się rwią. O, znowu jeden poszedł. No, ładnie teraz idą. To rozgania. To rozgania. Znaczy rozgania. One są ganiane, bo to widać, gołębie latają normalnie. No, dzieci, dosiadzik, dosiadzik. Kupiliśmy 20, zobaczymy, ile zginie. Kawka, kochani, i można popatrzeć. Lubię takie coś, lubię. O, poszło. 2, 4, 6, 7 na Bormana. Teraz na Bormana poszło. Tu już jeden widzę, już siada. O, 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 o. Następny za nim. Tu następne. <laughs> O, jak dają, wam powiem. Zobaczcie, wysoko. O kurde, mole. Cwaniaki.
Chyba moje też z nimi gdzieś poszły. Parę sztuk. No i jest zabawa. Jest zabawa. Siedzi już parę, widzę, siedzi. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Cztery. Cztery. To jeszcze 16. O, tu idzie jeden. Nisko. Poszedł. Ale dają. Dobrze, dosiadł. Gania Borman. Muszę zobaczyć, czy Borman gania. Nie, nie gania. Borman nie gania. O, tutaj jednego bym złapał, ale to za wysoko. Gdzie to? Nie da rady go złapać. Niech ja by przytrzymał parę dni, to by było lepiej, ale ja nie mogę. Korci mnie. Tu siedzi nakrapiany ładny. O. A zieją te gołębie. Zaraz wody im muszę dać. Kochani. Samczyk. Jest i samiczka. Co się wystraszyliście? Co wam jest? A te dają. Góra. O, tu jest parę sztuk. Ale dają. Aparaty. O. Nic nie widzę w tym telefonie. Normalnie zaczynam się denerwować. Za ciemno mi normalnie. No i czego to przepraszam za takie jakość, bo to mnie... Nic nie widzę, gdzie nawet ich nagrywać. Jeden siad widzę na budę. Jeden siad widzę. Gdzie? O, tu idzie, ale to mój kończaty. O, jołki, połki. Jest, jest. Ach, jest, parę sztuk jest. Pięknie. O, tu następne dwa. Poszły. Poszły, kochani. Dobra, zrobimy pauzę. Nagramy, jak przyjdą. O, tu jest jeden. O, siada. Siada. I na budę, patrzcie. I na budę siadł. Oho, ho, jołki, połki.
Jest następny. Ale tylko przecina. Tylko przecina. Mogłem wziąć więcej. O, jest, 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 jest. Jest, jest. Chodź, kochaniutki, chodź tutaj, chodź. Tu będziesz miał dobrze. Wiecie, muszę trochę ganiać też, nie? Jak się trafi jakiś lot, czyjś, u mnie. Oczywiście żartuję, mi to nie zależy na tych łapanych. Tylko żeby coś się działo, no. Siedzi, patrzcie. Koroniaty. Nie, cwaniak. Siad. Siedzi. Następny. Następny, kochani. Dobra, dogramy, jak coś jeszcze więcej się będzie.